Witam ponownie. Tak jak zapowiadałam w dwóch poprzednich filmikach, zrobimy też trzeci, no bo Wasze sytuacje są złożone, są różne. Teraz zapytamy, czy w Waszym życiu pojawi się jakaś konkretna osoba, czy spotkacie swoją e, miłość, takie spełnienie. No, każdy ma inną sytuację, jedni czekają na kogoś, inni są w jakichś relacjach i zastanawiają się, czy ta osoba coś do nich czuje, a też są tacy, którzy są wolni, czekają na to, aż się po prostu zdarzy. No i teraz rozłożymy karty właśnie na to pytanie. Tak sobie postanowiłam, że jak to tak od miłości, no to weźmiemy sobie obrączkę, weźmiemy sobie taki pierścionek, no może być zaręczynowym, dlaczego nie? A i coś takiego, także który bardziej Wam się e, podoba, <laughs> także na tym się skupcie, odznaczymy tak karty, aby była różnica, aby nie było e, ciągle ojeju tego samego. Kochani, czy w Waszym życiu pojawi się miłość, takie spełnienie? I tak, pierwszy rozkład. Tak, mamy drugi rozkład i trzeci rozkład. Dobrze tu policzyłam? No nie, jednej brakuje, także dołożymy. Bo jak rozkłady na uczucia, to złożymy sobie parzyście po sześć kart. Skupcie się, skupcie się na kartach, na swoim pytaniu. Ja odznaczę, może, może na środeczek położymy ten. Tutaj włożymy obrączkę, a tu włożymy ten pierścionek. Zatrzymajcie filmik, jeśli potrzebujecie czasu. Ja tradycyjnie dziękuję za lajki, za subskrypcje. Zapraszam do lajkowania, jeśli macie jakieś pomysły na filmik, chcielibyście jakieś pytania zadać, jak najbardziej możecie pisać w komentarzach. Zapraszam również już na takie prywatne rozkłady względem uczuć. Dobrze, i zrobimy czytania. Zobaczmy, co tu Wam wyszło. Pierwsze, czyli te osoby, które wybrały obrączkę. Co Wam wyszły? Czy spotkacie taką miłość?
Która Was uskrzydli. E, kochani, ja Wam powiem tak, Wy musicie dokonać jakiegoś wyboru. Być może e, będzie mm, taki wybór, czy w ogóle chcecie być w związku, czy nie. Bo wiele osób nie szuka, po prostu jest im dobrze samym, samym ze sobą e, i czy się zdecydują, czy się nie zdecydują, to już jest sprawa wyboru. Aczkolwiek uważam, że ktoś taki się pojawi. Też możecie być osobami, których ktoś na dzień dobry oszukuje. E, czyli trzymacie się kogoś kurczowo, tak, jakiejś, nie wiem, utraconej miłości, jakiegoś ktośka powracacza, tak jak to było w poprzednich, poprzednich rozkładach. Karty już tam sugerowały, że dajcie sobie spokój. Więc jeśli nie dacie sobie spokoju, jeśli będziecie przywiązani do, do, do tego czegoś, <laughs> no bo inaczej ich nie idzie określić, to może się okazać, że tak niekoniecznie to się zdarzy. Pamiętajcie, że wasze życie jest kwestią wyboru. Przeznaczenie czasami jest, ale to, czy wy sięgniecie po przeznaczenie, czy nie, no to już jest takie dobre pytanie. Tu macie wybór. Jeśli przestaniecie się sami może oszukiwać, tak, to jak najbardziej w waszym życiu może się pojawić ktoś, jakieś początkowe uczucie, ktoś, kto będzie mm, mentalny, kto będzie inteligentny. No akurat tu jest mężczyzna, ale jak pytają mężczyźni, oczywiście wróżymy tu inaczej, czyli też inteligentna kobieta, która was zainteresuje. Mam wrażenie, że owszem, macie możliwość na taką miłość, aczkolwiek musicie sobie na nią pozwolić. Jeśli będziecie, tak jak mówiłam, się czegoś trzymać, oszukiwać siebie lub pozwalać się oszukiwać przez kogoś, no to może się okazać, że, że niestety, tak, dlatego tutaj jest ten wybór. Czy pozwolisz sobie, czy nie. Także macie możliwość, macie szansę. Co z nią zrobicie? No, każdy jest kowalem swojego losu. Drugie, czyli pierścień. Jak Wam się podoba taki, to możecie wybrać taki. Kochani, czy poznacie swoją miłość? Czy poznacie? E, powiem tak, <laughs> poznacie, aczkolwiek czy to będzie taka miłość? E, no to ja nie wiem. E, uważam, że owszem, jest jakiś początek. E, pokazuje się tu osoba do związku. Będą, e, będą podejmowane decyzje. Albo ten ktoś ma przy sobie dziecko, też tak może być.
No może to być mężczyzna z dzieckiem lub kobieta z dzieckiem, tak? Ale to też mogą być myśli, czyli coś się zacznie, będzie możliwość, co z tego wyjdzie, no też jest taka duża niewiadoma. No ja tu mam wszystkich, którzy chyba są po jakichś tam dziwnych układach, dlatego że zobaczcie, zakończcie to, co, co macie. Tak jakbyście w tej chwili byli w takim mm, brak równowagi wam, tak? Czyli albo macie ten brak równowagi w jakimś związku, albo wy macie brak równowagi takiej psychicznej. Dopiero jak to zamkniecie, czyli bardzo podobnie jak pierwszy rozkład, dopiero tu się coś może zadarzyć. Ale musicie zmienić, tak? E, zmienić swoje życie, zmienić swoje postrzeganie, e, może zbudować szczęśliwy świat wokół siebie i dopiero wtedy ktoś się, ktoś się pojawi. Także tu chyba musicie odrobić sobie coś, przemyśleć sobie wiele rzeczy. E, czy to, czego szukacie, nie jest tak, że sami sobie na to nie pozwalacie. Czekam, ale czegoś się kurczowo trzymi. Może to są jakieś wasze schematy życiowe, tak? Też tak może być, które po prostu nie pozwalają, bo nie macie tej równowagi życiowej gdzieś tam. Ale niemniej jednak coś się zadarzy, co z tego wyjdzie, no to zobaczycie. Trzeci, trzeci rozkład. Osoby, które wybrały trzeci. No i tu jest fajnie, <laughs> powiedziałabym. Myślę, że tak nawet nieoczekiwanie, niespodziewanie może się w waszym życiu pojawić osoba, z którą rozpoczniecie nowe życie. Tak troszkę może jak huragan gdzieś tam wtargnąć, niespodziewanie, być może to jest osoba, którą już znacie, gdzieś tam z waszej przeszłości. Ale to też jest osoba na stały związek. To nie powiem, że ślubny, bo bym musiała dalej gdzieś karty dołożyć. No jest tutaj, są cztery buławy, czyli mogą być zaręczyny. No w końcu pierścionek był zaręczynowy, to dlaczego nie? I, i mogą to być zaręczyny, a może to też być taki związek, który jest niezalegalizowany. Aczkolwiek też macie możliwość na poznanie. Chyba tutaj ta trójka wyszła najlepiej, bo tu są takie fajne podwaliny gdzieś. E, I tu jest możliwość, że spotkacie osobę, która będzie chciała związku, zaczniecie nową drogę, wejdziecie w coś nowego, szybkie decyzje, szybko się zadzieje, e, jakieś tam szybkie działania i tu jest całkiem fajny rozwój sytuacji. Myślę, że szczęście i takie poczucie bezpieczeństwa też będzie Wam towarzyszyło. Także tu wyszło bardzo, bardzo sympatycznie. Także widzicie sami, Jak to wygląda? Zastanówcie się, czy to, co macie koło siebie, czy to jest warte tego, abyście to trzymali, czy nie lepiej pójść w nowe, pozwolić sobie na coś nowego, bo dopóki jesteście w jakichś tam, tak jak mówiłam, układach, no to może być tak, że wy sobie nie pozwolicie nawet, bo szukacie podobieństw do tego waszego pierwowzoru, a nie e, patrzycie na e, inną osobę zupełnie odrębnie. Kochani, dziękuję bardzo. Życzę Wam w te walentynki, aby Wasze marzenia się spełniły. Pamiętajcie, że te karty nie wszystkich Was będą dotyczyły, także bez paniki i do usłyszenia.